Jak wygląda transport czwórki dzieci?
No, pierwszy wytyczne to auto siedmioosobowe w naszym wypadku, gdyż oprócz dzieci czasami jedzie pomoc do jej opieki ich. Natomiast znoszenie samo z tego trzeciego piętra, no to na początku próbowaliśmy w dwójkę, no ale dwójkę dzieci dla żony przetaszyć było ciężko, więc teraz jest to troszkę tak, że ja biegam z góry na dół. Staram się to zrobić w minutę, żeby nie pozostały bez opieki i w ciągu minuty staram się lekko spocony, ale jest już cała czwórka na dole. Wtedy długie zapinanie, no bo to też się nie oszukujmy tych fotelików i jesteśmy gotowi do wyprawy.
Lubią jazdę samochodem?
Yy, wszystkie lubią oprócz Mai.
Oprócz Mai tak.
Maja nie lubi żadnych yy, spacerów, w ogóle wyjść. Chyba ma alergię na czapeczkę, tak myślimy ogólnie.
Czyli domatorka z Mai największa.
Tak, domatorka w domu by przebywała, pozostałym się bardzo podoba. Jasne.
Mama opowie nam, o co chodzi z tym odkurzaczem. Faktycznie zasypiają, kiedy buczy odkurzacz?
Tak, bardzo lubię w ogóle hałas. Nie lubię ciszy. Najlepiej im się śpi przy odkurzaczu.
Kto, która z nich śpi najdłużej? Kto jest największym śpiochem?
Tatiana.
Kto jest największym rozrabiaką, kto nie chce spać?
Y, Amelka i Maja.
Tutaj park maszyn, tak?
Tak, park maszyn. Tutaj sąsiadów.
Pozdrawiamy sąsiadów.
Pozdrawiamy sąsiadów, a tutaj odpalamy nasz. Przepraszamy za bałagan, ale nie ma czasu na porządki w tej chwili.
Czyli to jest takie centrum wasze logistyczne, tak?
Tak.
M- magazyno. O.
Składnica, można powiedzieć. Tu sponsorskie pieluchy. Wózki też dary od cudownych ludzi. Już na przyszłość foteliki od też sponsora, także też mamy coś z głowy.
Aha, czyli też samochodowe. Pytanie, takie wózki podwójne faktycznie ciężej się nie pro- je prowadzi, czy są tak y, wyprofilowane i tak ergonomiczne?
Całe szczęście, że są podwójne, bo pierwszy pomysł był poczwórny, nie do ogarnięcia temat, krótko powiemy. Już tu jest co czuć prowadzić, a poczwórny by odpadał kompletnie.
Rozumiem, że t- transport wszelaki z wyjściem na przykład na spacer też dwie osoby to minimum, nie, nie sam.
Mi, tak, tak, no dwa wózki, dwie osoby, także to jest ta podstawa. Także jest gdzie składować, na całe szczęście dzięki wspólnocie.